Prace polowe, które są wykonywane od świtu do nocy, z zastosowaniem nowoczesnych maszyn, to tutaj jeden z rutynowych sposobów prowadzenia tutaj, to znaczy w kombinacie rolnym Victoria. Na północy Niemczech, bo choć daleko stąd od wielkich miast, uczelni, instytutów czy innych instytucji kojarzących się zazwyczaj z nowoczesnością, to właśnie tu, na rozległych polach kombinatu i fermach hodowlanych, zobaczyć można, jak w praktyce wygląda prowadzona z sensem produkcja rolna i hodowlana, jak w rytmie zwyczajnej pracy rodzą się wyniki, które mogą wydawać się pokazowe z czasów propagandy sukcesów. Fakty są jednak wymierne, nie tylko w liczbach bezwzględnych, ale także w złotówkach, w kasie kombinatu i kieszeniach ludzi tu pracujących. A więc proponujemy filmową wizytę w miejscowości Bilk, nie na akademii czy okolicznościowym pokazie, ale w czasie co najmniej jednego roku. Zwykłego roku jak wszystkie dni, tygodnie i miesiące, kiedy to zgodnie z regułami rolniczej wiedzy, z pasją sprzyjającym pomyślnym rezultatom, każdy wypełnia podjęte obowiązki. Po prostu pracuje.
Witam. Znajdujemy się w miejscowości Bilk, w kombinacie rolnym o powierzchni około 140 hektarów. Ogólnie kombinat został wykupiony przeze mnie w 2016 roku. Był bardzo zadłużony, pomału z tego wychodzimy. Postawiliśmy jakieś 2 lata temu biogazownię o mocy 500 kW. Poza tym zajmujemy się hodowlą owiec. Mamy ich około 180 sztuk. Zajmujemy się uprawą jęczmienia browarnego, kukurydzy na biogaz, a także trawą i lucerną. Główne marki maszyn występują z stajni John Deere, Fendt oraz Claas. Myślę, że to tyle, co mógłbym pokrótce opowiedzieć o tym kombinacie. Zapraszam do oglądania filmów. Mamy świetną ekipę zorganizowaną, dzięki której możecie zobaczyć cały obraz tego kombinatu.